Podobno cel uświęca środki. Będziecie zaskoczeni, do czego zdolni mogą być ludzie, którym obiecano wieczną młodość, zdrowie i szczęście. Dobry wieczór, dobra noc i dobrze, że jesteście. Tym bardziej, że jest Was coraz więcej, za co bardzo dziękuję. Bez zwłoki opowiem Wam o sprawie, która może szokować na wielu poziomach. W części pierwszej przybliżę Wam wydarzenia, które miały miejsce jeszcze przed popełnionymi zbrodniami, którymi zajmiemy się z kolei już za tydzień. Zapraszam Was na historię o naiwności. Jeśli odcinek okaże się dla Was ciekawy, zachęcam do subskrypcji kanału. Dzięki temu nie przegapicie innych nocnych opowieści, które będą pojawiać się cyklicznie. A teraz posłuchajcie. Singapur, do którego przeniesiemy się dzisiaj, jest tak zwanym państwem miastem. Poza nim obecnie istnieją jeszcze tylko dwa ograniczone do jednego miasta kraje – Monako i Watykan. Singapur leży w południowo-wschodniej Azji i mimo swoich niewielkich rozmiarów, jego terytorium obejmuje łącznie aż sześćdziesiąt cztery wyspy. Na terenie o powierzchni siedmiuset dziewiętnastu kilometrów kwadratowych mieszka około pięć i pół miliona osób. Ilość mieszkańców w stosunku do zajmowanego przez nich terenu sprawia, że jest on drugi pod względem gęstości zaludnienia, tuż po wspomnianym wcześniej Monako. Pochodząca z sanskrytu nazwa stanowi połączenie dwóch słów: Simha, oznaczającego lwa, i Pura, będącego niczym innym jak po prostu miastem. Symbolem Singapuru jest natomiast hybryda lwa i ryby, Merlion. Kolejne skojarzenia z dzikimi kotami to fakt, że kraj ten należy do grupy tak zwanych azjatyckich tygrysów. Państw, które po drugiej wojnie światowej mogą pochwalić się najszybszym wzrostem produktu krajowego brutto. Mieszkańcy mogą cieszyć się wysokimi zarobkami obarczonymi relatywnie niskimi podatkami. Dzięki nim finansowany jest chociażby ogólnie dostępny internet. Tym, o czym nie sposób nie wspomnieć, szczególnie w podcaście o takiej tematyce, jest niski współczynnik przestępczości oraz niezwykle surowe w porównaniu ze standardami europejskimi prawo karne. Choć być może trudno w to uwierzyć, w dwudziestym pierwszym wieku nadal wykonuje się tam karę chłosty.
Osoby skazane zostają unieruchomione, a razy wymierzane są w obnażone pośladki za pomocą ratanowej, rozcinającej skórę pałki. By kara była jeszcze dotkliwsza, wszystko to dzieje się w miejscach publicznych, na oczach setek gapiów. Karane w ten sposób są między innymi przewinienia takie jak wandalizm czy przeoczenie terminu wygaśnięcia dokumentów umożliwiających legalny pobyt. Zakazane jest posiadanie przedmiotów takich jak papierosy elektroniczne i guma do żucia. Tej drugiej zabroniono ze względu na nagminne obklejanie nią przestrzeni miejskiej, w szczególności wagonów metra. Obecnie między innymi dzięki brakowi pobłażliwości ze strony władz miasto może poszczycić się sterylną wręcz czystością. Lista zakazów jest jednak zdecydowanie dłuższa i zawiera również takie pozycje jak przytulanie w obecności świadków, dokarmianie gołębi, bieganie po chodniku czy bycie nago. Bez ubrań nie można nawet przebywać w teoretycznie prywatnych miejscach takich jak hotelowy pokój. Jak wyglądać ma zatem życie seksualne podróżujących do tego miejsca turystów? Odpowiedzi na to pytanie nie udało mi się znaleźć. Po tym wstępie czuję, że poinformowanie Was o wciąż obowiązującej w mieście lwa karze śmierci jest czystą formalnością. Obecnie wykonuje się ją poprzez powieszenie. Taki koniec spotkał również osoby, o których za moment usłyszycie. Adrian Lim przychodzi na świat szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w ubogiej rodzinie mieszkającej w Singapurze. W tamtym czasie wciąż trwa druga wojna światowa, co sprawia, że miasto Lwa nie jest ani tak bezpieczne, ani bogate jak obecnie. Chłopiec jest najstarszym z trójki dzieci państwa Lim. O jego dzieciństwie wiadomo stosunkowo niewiele, jednak już w najmłodszych latach ma zachowywać się w sposób odbiegający od ogólnie przyjętych przez społeczeństwo norm. Jest ekscentryczny, lubi zwracać na siebie uwagę i niechętnie podporządkowuje się komukolwiek. Łatwo wchodzi w konflikty, przejawia cechy charakterystyczne dla narcystycznych zaburzeń osobowości, takie jak chociażby silna potrzeba bycia podziwianym, koncentracja na sobie czy manipulowanie innymi osobami tak, by nastawić je przeciwko ich bliskim. Siostra wspomina go jako osobę o wybuchowym temperamencie. Ma o tym świadczyć chociażby fakt, że jako nastolatek z dnia na dzień podejmuje decyzję o rezygnacji z dalszej nauki w szkole średniej. Pracuje w różnych branżach, między innymi jako informator w Departamencie Bezpieczeństwa Wewnętrznego, elektryk czy poborca rachunków. W żadnej jednak nie czuje się spełniony. Uważa, że stać go na zdecydowanie więcej.
Mając dwadzieścia pięć lat, żeni się z kobietą, którą poznał, gdy oboje byli jeszcze dziećmi. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku młode małżeństwo dokonuje zakupu trzypokojowego mieszkania mieszczącego się w bloku, a dokładniej na siódmym piętrze wieżowca numer dwanaście, zlokalizowanego w dzielnicy Toa Payoh. Toa Payoh jest jednym z najstarszych obszarów mieszkalnych na terenie Singapuru. Jego nazwa nieszczególnie zachęca do zamieszkania w tej, nazywanej też miastem w mieście dzielnicy, gdyż w dosłownym tłumaczeniu oznacza duże bagno. To jednak nie jedyne miano, które nosi. Potocznie mówi się o nim również jako o wzgórzu pochówkowym. Dzieje się tak, ponieważ w najbliższej okolicy znajduje się rozległe stare cmentarzysko. Mimo tego niespecjalnie optymistycznego opisu, by oddać temu miejscu sprawiedliwość, warto wspomnieć, że podobnie jak w innych częściach Singapuru, również tu znajduje się wiele obszarów zielonych oraz nowoczesnych, wysokich budynków. Para kultywuje tradycyjny podział ról. Żona Lima zajmuje się domem oraz dwójką ich dzieci. On natomiast ma za zadanie utrzymać rodzinę. Za sprawą ukochanej mężczyzna decyduje się również zostać katolikiem, a decyzja ta zostaje przypieczętowana przyjęciem sakramentu chrztu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku rozpoczyna karierę jako, a w tym momencie cisnącym mi się na usta słowem jest szarlatan. Nazwijmy go jednak medium bądź przewodnikiem duchowym. Od dłuższego czasu bowiem miał interesować się szeroko pojętym okultyzmem. W ten temat wprowadzał go człowiek pełniący funkcję bomoh. Najprościej jest przetłumaczyć to jako rolę uzdrowiciela bądź szamana. Zainspirowany jego działalnością Lim decyduje się wynająć pokój, który następnie przerabia na gabinet. To właśnie w nim przyjmuje zagubione, samotne i nieszczęśliwe osoby, które rozpaczliwie pragną zmiany w swoim życiu, a wszelkich trudności dopatrują się w ingerencji złowieszczych sił nadprzyrodzonych. Przychodzących do niego klientów można podzielić na trzy grupy. Co ciekawe, również zastosowane metody lecznicze różnią się w zależności od wieku i płci pacjenta. Dwie pierwsze to starsze kobiety i przesądni mężczyźni. W ich przypadku wsparcie kończy się na przedstawieniu sztuczek, które rzekomo obrazują między innymi usunięcie ciążącej na nich klątwy.
Trzecia grupa to młode, nierzadko trudniące się prostytucją kobiety. W stosunku do nich mistrz chętniej stosuje metody oparte na dotyku. Erotyczne masaże, a w wielu przypadkach również rytuały polegające na odbyciu stosunku płciowego, mają zwiększyć ich poziom atrakcyjności, zapewnić wieczne zdrowie i szczęście oraz dać władzę nad mężczyznami. Warto w tym miejscu wspomnieć, że chociaż atrakcyjność fizyczna jest pojęciem względnym, posługując się ogólnymi kanonami, Lima trudno byłoby określić mianem przystojnego. Jest krępym mężczyzną o podwójnym podbródku, małych oczach, szerokim nosie, z widocznymi na twarzy licznymi bliznami po trądziku i odstającymi pieprzykami sporych rozmiarów. Dodatkowo Lim eksperymentuje na przychodzących do niego osobach, stosując roboczy odpowiednik wykorzystywanej w psychiatrii terapii elektrowstrząsami. Zapewnia przy tym, że dzięki odpowiednio dobranemu napięciu pomaga pozbyć się klientom zarówno bólogłowy, jak i żerujących na nich złych duchów. Inne kontrowersyjne zabiegi polegają na poddawaniu pacjentów, mam nadzieję, że wyraźnie słyszycie cudzysłów, w którym znajduje się to słowo, rytuałom bazującym na przemocy fizycznej. Samozwańczy szaman ciągnie ich za włosy, bije i kopie. Oczywiście wszystkie wizyty mają charakter komercyjny, co sprawia, że Lim bogaci się na oszustwach i manipulacji. Mężczyzna wydaje się być niezdrowo wręcz zainteresowany tematyką związaną ze sferą seksualną. Zależy mu na tym, by móc współżyć z jak największą ilością kobiet, czym pomóc mają przyjmowane przez niego zastrzyki hormonalne. Zupełnie nie przeszkadza mu w tym fakt pozostawania w związku małżeńskim. Katrin Tan Mut Cho jest dwudziestoletnią mieszkanką Singapuru. Ma czarne, lekko falowane włosy, a osadzone daleko od siebie oczy o skierowanych ku dołowi kącikach zewnętrznych podkreślane są przez długie, gęste rzęsy i dość szerokie brwi. Wysoko na prawym policzku znajduje się charakterystyczny pieprzyk. Nos jest lekko zatarty, usta wąskie, lecz o wydatnych wargach, a linia żuchwy wyraźnie zarysowana. Szczupła młoda kobieta już od trzech lat utrzymuje się samodzielnie, pracując w klubie nocnym. Od wczesnych lat towarzyszy jej poczucie samotności, wynikające z zaniedbań rodzicielskich, których doświadczyła. Po śmierci babci, będącej dla niej jedyną bliską osobą, zaczyna cierpieć na objawy mogące sugerować wystąpienie u niej depresji.
Znajoma z pracy, chcąc pomóc pogrążonej w smutku Tan, wspomina jej o duchowym guru, który jej zdaniem byłby w stanie udzielić jej wsparcia. Kobieta nie ma przecież niczego do stracenia. Najgorszy scenariusz zakłada, że jej stan nie ulegnie zmianie. Nie spodziewa się jednak, jak spotkanie z rzekomym uzdrowicielem zmieni jej życie. Charyzmatyczny, starszy o ponad dziesięć lat Lim nie potrzebuje dużo czasu, by zdobyć jej zainteresowanie. Kobieta wraca do jego gabinetu regularnie, za każdym razem wyrażając zgodę na współżycie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku trzydziestotrzyletniemu Limowi udaje się nakłonić Tan do wprowadzenia się do zakupionego lata wcześniej mieszkania Toa Payoh. Wyobraźcie sobie, jak zszokowana musi być jego żona, gdy Lim przyprowadza do ich wspólnego domu obcą, znacznie młodszą od niej kobietę, informując, że od dzisiaj ta będzie z nimi mieszkać. Co więcej, Lim zapewnia, że z dwudziestolatką nie łączą go żadne relacje intymne. Aby uwiarygodnić te kłamstwa, składa przysięgę pod obrazem przedstawiającym Jezusa Chrystusa. Żona jest jednak zupełnie nieprzekonana, co skutkuje jej wyprowadzką, którą finalizuje w ciągu zaledwie kilku dni. Zabiera ze sobą dzieci i składa pozew rozwodowy. Ich małżeństwo kończy się oficjalnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Początkowo Lim nazywa partnerkę swoją świętą żoną. Choć oczywiście jest to jego autorski konstrukt, ma on zakładać rodzaj czystej, duchowej relacji, której współżycie jest czymś w pełni uzasadnionym i pozbawionym grzechu. Wygodne, prawda? W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku para decyduje się jednak na przeniesienie swojego związku na kolejny, tym razem usankcjonowany poziom poprzez zawarcie małżeństwa. Złożona przysięga, podobnie jak poprzednio, w żaden sposób nie przeszkadza mężczyźnie w utrzymywaniu relacji intymnych ze swoimi klientkami, które z czasem, podobnie jak wcześniej Tan, zacznie tytułować mianem świętych żon. Można by zacząć snuć rozważania, jak czuje się z tym jego oficjalna małżonka. Trudno stwierdzić, na ile przeszkadza jej ten proceder, jednak z pewnością jest świadoma jego występowania. Co więcej, Lim wyznacza żonie zadanie, na które ta, chcąc nie chcąc, przystaje. Polega ono na przyprowadzaniu do jego gabinetu kolejnych kobiet i namawianiu ich na współżycie z jej mężem. Lim ma na to nalegać, wierząc, że liczne stosunki seksualne przedłużą mu życie.
Samozwańczy uzdrowiciel znęca się nad swoją żoną fizycznie i psychicznie. Wie, że kobieta nie odejdzie, ponieważ to, co wspólnie tworzą, jest pierwszą w jej życiu namiastką domu i rodziny. Jej stan emocjonalny w tamtym czasie jest na tyle kiepski, że bez namysłu poddaje się wszelkim groźbom i manipulacjom. Dochodzi nawet do tego, że Lim przemocą nakłania ją do świadczenia usług seksualnych. Na tym się jednak nie kończy. Domaga się, by Tan poza nim samym i przypadkowymi klientami współżyła również z jak najmłodszymi osobami, co jak twierdzi pozwoli jej na utrzymanie młodości. Poddając się woli męża i ku jego uciesze, podobno sypia również ze swoim szesnastoletnim bratem. To wciąż za mało, by zaspokoić skrajnie perwersyjne i chore żądze Lima, który postanawia odbyć stosunek seksualny jednocześnie ze swoją żoną i jej młodszą siostrą. Już po tej sytuacji zmusza szwagierkę do prostytucji, każąc część zarobionej kwoty oddawać sobie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku w gabinecie Lima pojawia się kobieta w średnim wieku. Szybko wychodzi na jaw, że nie przyszła sama, przyprowadziła do niego córki. Ma nadzieję, że dzięki odpowiednio dobranym i przeprowadzonym rytuałom będzie w stanie zapewnić im jak najlepszy los. Wśród przybyłych znajduje się dwudziestoczteroletnia mężatka Ho Kah Hong. Młoda kobieta od razu przykuwa uwagę znachora. Ciemnowłosa i ciemnooka Ho faktycznie wyróżnia się urodą. Jej ciemne, proste włosy tworzą lśniącą taflę, a brązowe, stosunkowo duże oczy podkreślone są umiejętnie wykonanym makijażem. Kobieta przyszła na świat w wielodzietnej rodzinie jako trzecie z sześciorga dzieci. Jej dzieciństwo, podobnie do dzieciństwa Tan, nie należało do najszczęśliwszych. Doświadczyła straty ojca, mając zaledwie osiem lat. Po jego śmierci nie mogła liczyć na wsparcie matki czy pozostałego rodzeństwa, ponieważ odesłana została do mieszkającej w Malezji ciotki. Do Singapuru wróciła dopiero po siedmiu latach, kiedy była już w stanie podjąć zatrudnienie i tym samym wspomóc rodzinny budżet. Gdy pojawia się w gabinecie Lima po raz pierwszy, ma ułożone nie tylko życie prywatne, ale też zawodowe. Jest zatrudniona w jednej z wielu singapurskich fabryk, jej mąż natomiast pracuje jako spawacz. Ho przedstawiana jest bardzo często jako prosta, wypełniająca wolę innych osoba. Niewykluczone, że wpływ na to miało odebranie jej jakiejkolwiek decyzyjności już we wczesnych latach życia.
Kobieta bardzo szybko staje się oddaną wielbicielką Lima. Wierzy, że ten faktycznie posiada nadprzyrodzone moce. Do takich wniosków dochodzi po zademonstrowanej przez mężczyznę sztuczce z kurzym jajem. Ten, jak to miewał w zwyczaju, w samotności wprowadził do niego czarny barwnik, wykonując niezauważalne nakłucie w skorupce. Już na oczach zafascynowanych klientów prosił ich o dotknięcie, a następnie rozbicie przedmiotu. Gdy zamiast spodziewanego żółtka natrafiali na czarną maź, przekonywał ich o ingerencji nieczystych mocy i konieczności podjęcia leczenia. Demonstrował swoje rzekome uzdolnienia również poprzez przemawianie zmienionym głosem w językach obcych, których teoretycznie nie znał. Stan, w jakim się wtedy znajdował, miał być głębokim transem. Howe została również poddana terapii prądem. Ponieważ w wyniku porażenia zobaczyła światło, nadała temu zdarzeniu mistycznego znaczenia. Kobieta wraca do gabinetu znachora regularnie, pozwalając, by ten wypowiadał się negatywnie zarówno na temat jej matki, jak i męża. Lim wymyśla kłamliwe historie, chcąc, by Howe zerwała kontakt z najbliższymi sobie osobami. Na efekt tych działań nie musi długo czekać. Po trzech miesiącach od ich pierwszego spotkania kobieta nie tylko zgadza się zostać jego świętą żoną, ale też przeprowadza się do mieszkania, które ten dzieli z Tan. Tuż za nią podąża jej, delikatnie mówiąc, zaniepokojony i w świetle prawa jedyny mąż. Mężczyzna chce porozmawiać z żoną i sprowadzić ją z powrotem do domu. Nie rozumie zmiany, która w niej zaszła w ostatnim czasie, jednak gdy Lim proponuje im wspólny rytuał, stara się okazać wsparcie i wyraża na niego zgodę. Może po prostu ma nadzieję, że tuż po nim Howe poczuje się lepiej. Wie, że kobiecie bardzo na tym zależy, dlatego bierze udział w czymś, na co w innych okolicznościach raczej by się nie zdecydował. Niestety, będzie to jednocześnie ostatnia rzecz w jego życiu. Dziękuję Wam za wspólną noc. Mam nadzieję, że dzisiejszy rys biograficzny oraz nakreślone przeze mnie tło sprawiły, że kolejny, skupiony już stricte na zbrodniach odcinek będzie dla Was interesujący. Dzisiaj, jakby nie patrzeć, faktycznie obyło się bez zwłoki. Oczywiście mam tutaj na myśli to, jak szybko udało mi się przedstawić wszystkie te informacje.
Jeśli uznasz, że realizacja tego materiału na to zasługuje, pomóż mi nie zasnąć, stawiając wirtualną kawę na buy coffee kropka to. Link zostawiam w opisie. Dobranoc, do usłyszenia.